Jisang, to nie twoja mama, tylko drzewo. To moja mama. Akacja. Korzenie wszelkiego zła.
향기도 좋고 오래되면 꿀도 나오고 했었는데 몇 년 전서부터 어쩐 일인지 꽃도 잎도 피질 않.
Kiedyś pięknie pachniała, a z pnia wypływał miód. Ale kilka lat temu z jakiegoś powodu przestała puszczać liście. Moja mama nie żyje. Nie powinnam była go adoptować.
저거 잘라버려야겠어.
Lepiej ją zetnę, zanim Jin-Sang się obudzi. Nie puszczał liści aż do zeszłego roku.
작년까지만 해도 이파리 하나 없었는데.
Powinnam była ją ściąć. Nieprawda.
진성이?
Jin-Sang? Reżyseria Ki Hyung Park.
너 뭔가 알고 있지?
Schody życzeń. Ty coś wiesz, prawda? Akacja. Korzenie wszelkiego zła.